Dzień dobry.
Możesz po angielsku panu.
Jarosław Łuczak, firma Abart Wrocław. Prezentujemy instalację gazową zamontowaną w Mercedesie R350. Instalacja gazowa to Stag Q Max z reduktorem firmy KME i wtryskiwaczami AC W03 BFC, czyli najnowszym, najbardziej wydajnym wtryskiwaczu polskiego producenta.
Dobry, panie Jarku.
Silnik wręcz stworzony do instalacji gazowej, bez regulacji luzów zaworowych, czyli z hydroregulatorami. Pośredni wtrysk benzyny, 272 konie. Powinien jeździć wieki na gazie bezproblemowo, gdyby nie newralgiczny punkt, jakim jest rozrząd. Rozrządy po 200 tysiącach w prawie każdym egzemplarzu są do wymiany. A że to jest łańcuszek, to wymiana nie jest prosta i tania. Ale generalnie do gazu nie ma to żadnego znaczenia. Jeździ bez problemu na gazie. Auto duże, rodzinne, duży silnik, wnętrze z kierownicą pomyloną. Ktoś się pomylił i nie z tej strony zamontował chyba kierownicę, ale ja całe szczęście od dobrej strony sobie podszedłem. Przełącznik benzyna, gaz zamontowany z lewej strony od kierownicy. A największą niespodzianką tego samochodu jest zbiornik, ponieważ właściciel samochodu postanowił zdemontować trzeci rząd siedzeń i w ich miejsce chciał mieć 90-litrowy zbiornik na gaz. Dzięki temu może zatankować około 70 litrów paliwa i przejechać, myślę, że nawet 500 km bez tankowania. Po przejechaniu tego dystansu może go sobie zatankować na stacji za pośrednictwem zaworu umieszczonego pod klapką wlewu benzyny, co jest bardzo praktycznym i wygodnym rozwiązaniem. My zapraszamy do konwersji swoich samochodów w naszej firmie we Wrocławiu na ulicy Krzemienieckiej 5, a chętnych prosimy o zasubskrybowanie naszego kanału na YouTubie, gdzie będziemy prezentować najnowsze realizacje naszej firmy, jak również inne ciekawostki związane z alternatywnymi źródłami zasilania samochodów.